Typowy Mario Balotelli w ostatnim meczu tego sezonu wykosił rywala na czerwoną kartkę. Nasz niezastąpiony Robert Lewandowski wybrany do jedenastki sezonu Bundesligi. A Leo Messi dokonał czegoś jako pierwszy człowiek na świecie. Witam Was, ja nazywam się Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat pierwszej oferty Bayernu Monachium za Leroya Sané. Czekają na odpowiedź Manchesteru City. Już w niedzielę Krzysztof Piątek może pobić kolejny rekord. Leo Messi nie chce Antoine'a Griezmanna w FC Barcelonie, a do walki o jego transfer włączyły się inne kluby. A na sam koniec o kolejnym fatalnym spotkaniu PSG. Tylko wczoraj dołączyło do nas 247 osób. Witam Was i przypominam, że na 120 tysięcy widzów losujemy kolejną piłkę. Na pewno wielu z Was ogląda ten film, ale jeszcze nie subskrybuje kanału, dlatego bardzo Was do tego zachęcam. We wczorajszym filmie była zagadka, dokładnie ta, która teraz jest na ekranie. Poprawną odpowiedzią jest oczywiście Gareth Bale, oto kilku z Was, którym udało się poprawnie odpowiedzieć. Dziś też będzie zagadka, ale w dalszej części filmu, dlatego zachęcam do uważnego oglądania materiału. A i jeszcze jedno, bo bym zapomniał. Zbieram też suchary do kolejnych filmów, więc jeżeli macie jakieś śmieszne, a szczególnie piłkarskie, wyślijcie mi je na Instagrama, landri, link macie w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania. Mario Balotelli znany jest ze swojego temperamentu. Jose Mourinho kilka lat temu przytoczył historię za czasów prowadzenia Interu Mediolan. Całe 15 minut przerwy Jose Mourinho rozmawiał tylko i wyłącznie z Mario, żeby nie dał się sprowokować, żeby nie zwracał uwagi na zaczepki i po prostu ich olał. 47 minuta, a Balotelli wyleciał z boiska. Tak mniej więcej można opisać Mario Balotelliego. Jest to barwna postać uważana za króla rzutów karnych, a przynajmniej tak było jeszcze kilka lat temu. Na pewno pozostanie w pamięci każdego fana futbolu jako nieposkromiony indywidualista. W ostatniej kolejce Ligue 1 Olympique Marsylia zagrał z Montpellier. Spotkanie zakończyło się wynikiem 1-0 dla gospodarzy, ale gwiazdą tego wieczoru został i tak Mario Balotelli, choć gola nie zdobył. W 56 minucie trafił Florian Thauvin, a Mario pojawił się na boisku 3 minuty później. Zmienił Dimitra Payeta, do końca spotkania jednak nie dotrwał. Na murawie spędził dokładnie 25 minut. W 87 minucie popisał się takim zachowaniem. Wykosił rywala równo z trawą, a arbiter po chwili wywalił go z boiska. No po prostu cały Mario, zobaczcie całą sytuację. A waszym zdaniem jaka powinna być kara dla Włocha? Dajcie znać w komentarzu. Robert Lewandowski jest w tej chwili najbardziej utytułowanym polskim piłkarzem w historii piłki nożnej. Na pewno pozostanie nim na wiele kolejnych lat, bo drugiego takiego sportowca Polska może bardzo długo się nie doczekać. Polak w tym sezonie po raz kolejny został królem strzelców Bundesligi. Trafił do siatki 22 razy, a jest też najskuteczniejszym obcokrajowcem w historii Bundesligi. Ten sezon do najłatwiejszych dla piłkarzy Bayernu na pewno nie należał. Musieli oni gonić Borussię Dortmund, która miała nad nimi przewagę dochodzącą nawet do 9 punktów. Jak co roku kibice wybierają jedenastkę sezonu Bundesligi. W tym roku 670 tysięcy osób oddało swój głos na piłkarzy, którzy ich zdaniem przez cały sezon utrzymywali równo wysoką formę i w ogóle albo bardzo rzadko zawodzili.
Tylko dwóch piłkarzy Bawarczyków znalazło się w najlepszym składzie ligi. Wspomniany przed chwilą już Robert Lewandowski i Joshua Kimmich, prawy obrońca. Do jedenastki trafiło też dwóch piłkarzy Borussii Dortmund, Marco Reus oraz wielkie odkrycie tego sezonu i być może przyszły zdobywca złotej piłki, Jadon Sancho. Co bardzo ciekawe, kibice docenili piłkarzy Frankfurta. Choć ostatecznie zajęli dopiero 7. pozycję w lidze, to po pięknej walce polegli, nie zdobywając awansu do europejskich rozgrywek. Fani jednak mają w pamięci ich zaciekłą walkę w Lidze Europy i cudowny dwumecz z Chelsea. I gdyby nie David Luiz, to oni graliby w finale z Arsenalem. Wystarczyło, że Brazylijczyk spóźniłby się o ułamki sekundy, a piłka przekroczyłaby linię bramkową. Z tego klubu do jedenastki trafili m.in. bramkarz Kevin Trapp, obrońca Dani De Costa, pomocnik Filip Kostic oraz napastnik Luka Jovic, czyli po jednym piłkarzu z każdej formacji. Czy wiesz, że Zlatan Ibrahimowicz w roku 2013 w spotkaniu z Anderlechtem Bruksela w ramach rozgrywek Champions League zdobył gola, a piłka po jego uderzeniu leciała w stronę bramki rywala zawrotną prędkością 150 km na godzinę? Leo Messi, czyli jeden z najlepszych piłkarzy w historii piłki nożnej. Ja nie jestem i chyba nikt na świecie nie jest kompetentny do oceniania, kto jest najlepszy, czy też kto najlepszy był. Ale Leo Messi nie dość, że bije wszelkie rekordy, to też ustanawia własne. Jest pierwszym piłkarzem w historii, który po raz szósty zdobył złotego buta. Jest to naprawdę niewiarygodne osiągnięcie. Pierwszy raz udało mu się to zrobić w sezonie 2009-2010. Wtedy miał na koncie 34 trafienia. Sezon 2011-2012 50 goli. Sezon później 46. W sezonie 2016-2017 37 zdobytych bramek, sezon 2017-2018 34 i w tym sezonie 36 goli. Coś niesamowitego. Wielkie gratulacje. Tak jak władze Bayernu Monachium zapowiedziały, że te okno transferowe przyniesie wiele zmian, tak też robią. Jeszcze wczoraj oferta za Leroya Sané wydawała się być abstrakcją lub tylko medialnym wymysłem, to teraz wszystko wskazuje na to, że taka oferta już trafiła do Manchesteru. Niemieckie media twierdzą, że po słowach Roberta Lewandowskiego władze Bayernu przekonały się do wizji sprowadzenia Sané. Uważają, że może być to podstawowy piłkarz na wiele kolejnych lat. Jednak będą musieli wyłożyć za niego sporo kasy. Prasa pisze o zapytaniu opiewającym na 70 milionów euro. Niekiedy możemy przeczytać też o 80 milionach euro, ale to nie ma znaczenia. Każda z tych kwot jest o wiele za mała. Chyba dokładnie wiemy, że w obecnej sytuacji, obecnych latach, sprowadzenie takiego piłkarza jak Leroy Sane za mniej niż 100 milionów euro realne nie będzie. Sane w tym sezonie był podstawowym piłkarzem obywateli, a Pep Guardiola miał do niego wielkie zaufanie. Jeżeli Bawarczycy chcą myśleć poważnie o Sané, muszą dołożyć około 60 lub nawet 70 milionów euro. W innym przypadku władze Manchesteru City na bank nie przestaną na proponowane warunki. Co jest bardzo ciekawe, to 3 lata temu, gdy Sané grał jeszcze w Schalke, skauci Bayernu Monachium bardzo dokładnie śledzili poczynania Niemca. Jednak wtedy ostatecznie zrezygnowano z transferu. Arjen Robben i Franck Ribéry byli w znakomitej formie i w przypadku transferu Sané siedziałby on na ławce lub w ogóle nie łapał się do kadry meczowej.
I tak się stało, że w roku 2016 Sane za kwotę 50 milionów euro przeniósł się na wyspy. Manchester na pewno łatwo go nie odda. Sam Guardiola miał już go przekonywać do podpisania odnowienia umowy i pozostania w klubie na kolejne lata. Ciekawe, czy piłkarz sam nie tęskni za ojczyzną. Do tego trafiłby do klubu, który Mistrzostwo Niemiec zazwyczaj wygrywa jeszcze przed rozpoczęciem sezonu, a dalej miałby też realne szanse na wygranie Champions League. A czy wy chcielibyście zobaczyć Sane jako kolegę Roberta Lewandowskiego? Czekam na wasze komentarze. Teraz mam dla was zagadkę. Jakiego klubu jest to logo? Każdy, kto napisze poprawną odpowiedź, ma szansę, aby znaleźć się w kolejnym filmie. Powodzenia! Krzysztof Piątek od czasu swojego transferu do Genui nie schodzi z pierwszych stron sportowych gazet. Być może zostanie drugim Robertem Lewandowskim, a przynajmniej wszyscy mamy taką nadzieję. Transfer do AC Milanu sprawił, że zaczęto mówić o nim jako o piłkarzu, który może wybierać klub, w jakim chce zagrać. Jego forma strzelecka sprawiła, że może on ustanawiać kolejne rekordy. A w tą niedzielę może ustanowić nowy, ponieważ AC Milan podejmie Spal. Jest to chyba najważniejszy mecz tego sezonu. Na pewno przyciągnie on wielu widzów. Jeżeli AC Milan wygra to spotkanie, a Inter Mediolan przegra bądź zremisuje z Empoli, to Piątek i jego koledzy grają w Champions League. Ale ten mecz jest też bardzo ważny indywidualnie dla Piątka. Jeżeli zdobędzie on jutro bramkę, będzie pierwszym obcokrajowcem w Serie A, który zdobędzie co najmniej po 10 bramek w lidze dla dwóch różnych klubów. Ciekawe osiągnięcie, zastanawiam mnie tylko, kto musi to śledzić i to pilnować, skoro wyciąga tak szczegółowe dane. Kilka tygodni temu Antoine Griezmann potwierdził swoje odejście z Atletico Madryt. Każdy był już przekonany, że przenosiny do FC Barcelony są już pewne i jest to tylko kwestia czasu. I chyba każdy z nas się zdziwił, kiedy to dni mijały, a transfer do Blaugrany nie był ogłaszany. Sam Leo Messi, który jeszcze w roku 2018 powiedział, że Griezmann należy do światowej czołówki i każdy chciałby go mieć w swoim klubie, to w chwili obecnej nic nie mówi. Został zapytany przez dziennikarza o transfer Francuza, po czym pozostawił to bez komentarza. Wygląda na to, że Leo Messi nie chce transferu Antoine'a Griezmanna. Z kolei Manchester United miał już skorzystać ze zwłoki FC Barcelony i wysłać pierwszą ofertę na Wanda Metropolitano za Griezmanna. Ale umówmy się, jego przenosiny do Czerwonych Diabłów są tak bardzo realne, jak to, że pod tym filmem będzie 10 tysięcy łapek w górę. Ja wcale was nie podpuszczam. To, co się dzieje w PSG w ostatnim czasie, dziwi chyba każdego. Najpierw wygrywali wszystko jak leci, każdego konsekwentnie wykańczali. Od początku sezonu nie przegrali żadnego spotkania aż do 3 lutego. Wtedy to Olympique Lyon pokonał ich 2-1. Po tym meczu piłkarze PSG wyglądali na przybitych. Ich celem było zakończenie sezonu bez porażki, ale to się nie udało. Na ich kolejną ligową przegraną musieliśmy czekać aż do 14 kwietnia, kiedy to przegrali na wyjeździe aż 5-1 z Lille. 3 dni później ulegli Nantes i na swoim koncie mieli już 3 przegrane. Jednak oni już wtedy wiedzieli, że są mistrzami Francji. Matematycznie nikt nie był w stanie ich dogonić. Być może to spowodowało spadek zaangażowania piłkarzy i chęci do gry. No w sumie i tak już nie mają o co grać. Ligę wygrali i są to tylko zwykłe mecze, które można potraktować jako sparring, czy nawet trening.
Spadek morali zespołu spowodowało na pewno też odpadnięcie z Champions League. Porażki w dwumeczu z Manchesterem United chyba nikt się nie spodziewał. 27 kwietnia okazali się też gorsi od Rennes w finale Pucharu Francji. A potem w ostatnich 5 ligowych spotkaniach dwa razy przegrali, raz zremisowali i dwa razy udało im się wygrać. I tak właśnie wczoraj na zakończenie sezonu ulegli Rennes 3-1. No cóż, obecna sytuacja w Paryżu nie wygląda za ciekawie. Ważą się losy nie tyle Neymara, ale i Kyliana Mbappé. Dalej nie wiadomo, czy pozostaną oni w klubie na kolejny sezon. Dzięki, że jesteś jeszcze w tym momencie. Jeżeli film Ci się spodobał i docenisz moją pracę, możesz go ocenić. Będzie mi bardzo miło. Do usłyszenia.